Cześć, witajcie w nowym filmie. Z biegiem czasu na niebie zaobserwowano niezliczoną ilość tajemniczych zjawisk. Podczas gdy niektóre z tych obserwacji można wyjaśnić zjawiskami pogodowymi, nadal istnieje wiele przypadków, które pozostają zagadką. Dziś pokażemy Ci dwadzieścia niewyjaśnionych zjawisk uchwyconych na niebie za pomocą kamery. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Królewska Marynarka Wojenna, Armia Brytyjska i Królewskie Siły Powietrzne zebrały się, aby świętować platynowy jubileusz królowej Elżbiety. Ta ważna okazja została naznaczona pokazem potęgi wojskowej na dużą skalę, w tym kultową ceremonią Trooping the Colour i zapierającym dech w piersiach przelotem nad Londynem. Aby rozpocząć weekend, ponad siedemdziesiąt samolotów wzbiło się w niebo, przelatując nad The Mall i Pałacem Buckingham, podczas gdy rodzina królewska obserwowała ze słynnego balkonu. Kamera zarejestrowała jednak U F O przelatujące w pobliżu samolotu. W wydarzeniu wzięło udział ponad tysiąc czterysta żołnierzy i dwieście pięćdziesiąt koni oraz ponad siedem i pół tysiąca widzów, ale nikt na ziemi niczego nie zauważył. Dopiero później, gdy ludzie oglądali pokaz na żywo, zauważyli latający obiekt na niebie, który wydawał się nieziemski. Numer dziewiętnaście. Podczas transmisji na żywo N B C pięć z Fort Worth w Teksasie wczesnym rankiem uchwycono coś dziwnego. Podczas gdy słońce jeszcze nie wzeszło, okolica jest zaśmiecona setkami świateł. Nagle na ekranie pojawia się dziwny obiekt, który szybko spada na ziemię w środku miasta. Jednak po bliższym przyjrzeniu się staje się jasne, że obiekt nagle zmienia kierunek i znika z pola widzenia. Ruch obiektu jest subtelny i łatwo go przeoczyć, ale gdy materiał wideo zostanie spowolniony, staje się oczywiste, że obiekt może przypominać jakiś rodzaj U F O. Osobliwy ruch rodzi pytanie, co to może być? Niektórzy sugerują, że jest to po prostu owad blisko obiektywu, ale inni uważają, że może to być U F O, które zostało zestrzelone lub rozbiło się na niebie. Numer osiemnaście. Podczas Miami Air and Sea Show w dniu dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, odbywającego się nad malowniczą plażą Miami, fascynujący incydent został uchwycony kamerą. Moment ten został sfilmowany przez Davida Sugarmana, który podekscytowany robił zdjęcia i nagrywał filmy szybkich myśliwców szybujących w powietrzu. Później, gdy przeglądał swoje nagrania w domu, natknął się na coś niezwykłego. W materiale wideo jego uwagę przykuł niezidentyfikowany obiekt, który wystrzelił prosto z wody z niesamowitą prędkością w kierunku jednego z myśliwców. Ze względu na szybki ruch obiektu został on natychmiast wykluczony jako ptak lub dron. Pomimo uważnej obserwacji, natura i pochodzenie obiektu pozostały nieznane, a jego prędkość znacznie przekraczała wszystko, co było znane. Nie przypominał też żadnego innego myśliwca biorącego udział w pokazie i jest zbyt dziwny, by być ptakiem. Jak myślisz, co to jest?
Numer siedemnaście. Tajemnicze wideo pojawiło się niedawno na Instagramie, pokazując dziwne zjawisko obserwowane na niebie. Dokładna lokalizacja i data nagrania nie są jednak znane. Oczywiste jest, że osoba trzymająca kamerę uchwyciła coś niezwykłego na nocnym niebie, przypominającego pulsującą kulę światła. Kula ta była częściowo przesłonięta przez przechodzące chmury. Po obejrzeniu filmu wiele osób natychmiast odrzuciło go jako C G I, przypisując pulsującą kulę cyfrowej manipulacji. Jednak kilka osób twierdziło, że niedawno widziało podobne obiekty na niebie w pobliżu swoich domów, wykluczając możliwość sfabrykowania. Co ciekawe, niektórzy widzowie sugerowali związek z projektem Blue Beam, spopularyzowanym przez dziennikarza Serge'a Monasta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Zgodnie z tą teorią, NASA i O N Z są rzekomo zaangażowane w plan stworzenia nowego porządku świata z Antychrystem na czele. Teoria sugeruje, że zaawansowana technologia holograficzna zostanie wykorzystana do symulacji fałszywego drugiego przyjścia Chrystusa na niebie. Numer szesnaście. Nagranie wideo U F O z wiarygodnego źródła wzbudza ciekawość i skłania do refleksji nad możliwością istnienia życia pozaziemskiego. Mężczyzna o imieniu Joseph Hamilton udostępnił taki klip na swoim koncie Reddit, twierdząc, że został on sfilmowany przez funkcjonariuszy chilijskiej marynarki wojennej w dwa tysiące czternastym roku. Został on rzekomo nagrany za pomocą kamery na podczerwień z wojskowego helikoptera. To, co widzimy na filmie, to unosząca się nieprzeźroczysta czarna kula, wskazująca, że mogą to być dwa obiekty lecące w tandemie. Kamera na podczerwień sugeruje, że czarny kolor kul emituje znaczne ciepło. Co więcej, wydaje się, że uwalniają one jakiś rodzaj gazu i lecą z taką samą prędkością jak statek wojskowy, który zarejestrował nagranie. Tajemniczości dodaje fakt, że obiekty te nie zostały zarejestrowane przez systemy radarowe, a próby nawiązania z nimi łączności przez pilotów pozostały bez odpowiedzi. Chilijski rząd przeprowadził szczegółowe dochodzenie w sprawie incydentu, które trwało ponad dwa lata, zanim materiał wideo został upubliczniony. Pomimo szeroko zakrojonej analizy, eksperci nie osiągnęli konsensusu co do prawdziwej natury obiektów uchwyconych na nagraniu wideo. Przedstawiono wiele wyjaśnień, począwszy od samolotów, dronów, balonów meteorologicznych lub pozaziemskich U F O. Żadna z tych teorii nie została jednak ostatecznie udowodniona. Numer piętnaście. Jeśli wierzyć poniższemu zdjęciu, wydaje się, że żyjemy w symulacji lub że inne istoty obserwują nas jak eksperyment. Doniesienia o możliwym nadprzyrodzonym wydarzeniu przyprawiły mieszkańców Nowego Jorku o dreszcze. Mieszkaniec miasta przypadkowo wykonał zdjęcie, które wydawało się przedstawiać grupę humanoidalnych postaci umieszczonych w grubej warstwie świetlistych chmur. Dlaczego ten duży tłum humanoidalnych postaci obserwuje miasto, pozostaje tajemnicą. Istnienie alternatywnych wymiarów od dawna jest przedmiotem fascynacji znanych badaczy. Uważa się, że w określonych okolicznościach wymiary te mogą chwilowo zamanifestować się w naszej rzeczywistości.
Jeśli ta teoria jest prawdziwa, to czarujący obraz uchwycony nad Nowym Jorkiem służy jako przekonujący dowód na to, że alternatywne rzeczywistości naprawdę istnieją. Co więcej, sugeruje to, że humanoidalne istoty z wielu wymiarów zamieszkują te tajemnicze światy. Pomysł, że nasza rzeczywistość jest symulowanym konstruktem, został zaproponowany przez naukowców. Sugerują oni, że nasz świat, w tym nasze doświadczenia i postrzeganie, mogą być generowane w symulowanym środowisku. Pozostaje więc pytanie, co widzimy na tym filmie? Czy jest to grupa humanoidalnych postaci przemierzających inny wymiar, czy może miasto w innym wymiarze, które otworzyło się na Ziemi? Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Numer czternaście. W zakłopotanym filmie opublikowanym przez Larry'ego Lu na TikToku można zobaczyć dwa białe obiekty pozornie unoszące się nad Księżycem. To, co czyni ten moment dość osobliwym, to fakt, że został on sfilmowany w świetle dziennym. Wiadomo tylko, że wydaje się, że w pobliżu Księżyca przelatuje obiekt, a niektórzy uważają, że Księżyc może być stacją kosmiczną. Z ponad czterema milionami polubień i setką tysięcy komentarzy ten film szybko przyciągnął uwagę wielu osób. Ciemna strona Księżyca, często określana jako druga strona, stale pozostaje niewidoczna z Ziemi z powodu blokady pływowej. Tajemnica otaczająca daleką stronę Księżyca sięga tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy to radziecka sonda kosmiczna Łuna trzy przesłała pierwsze zdjęcia tego niezbadanego obszaru. W przeciwieństwie do strony zwróconej w kierunku Ziemi, która ma duże płaskie obszary zwane mariami, daleka strona charakteryzuje się wyżynami, dolinami i kraterami. Wyrażenie, tak tajemnicze jak ciemna strona Księżyca, zostało spopularyzowane w różnych formach mediów, w tym filmach takich jak Mulan Disneya. Numer trzynaście. Pewnego dnia, gdy kobieta spokojnie parzyła herbatę, wyjrzała przez okno i zobaczyła chmurę przypominającą sylwetkę Jezusa z wyciągniętymi ramionami. Chwyciła swój telefon, zrobiła zdjęcie chmury i podzieliła się nim ze swoimi przyjaciółmi. Jej przyjaciele byli zafascynowani tajemniczą formacją, a niektórzy nawet widzieli anielską postać, podczas gdy inni byli przekonani, że to Jezus. Niektórzy twierdzili, że pokręcona chmura wydawała się pochodzić prosto z legendy. Sama kobieta uznała to za niezwykle dziwne wydarzenie, którego nie można było wyjaśnić zwykłymi środkami. Co ciekawe, chmura zniknęła kilka sekund po zrobieniu zdjęcia, ale ulotna natura tego zjawiska dodała mu tajemniczości. To intrygujące wydarzenie przypomina nam o niewyjaśnionych cudach, które czasami wzbogacają nasze życie. Niezależnie od tego, czy przypisuje się je boskiej interwencji, zjawiskom naturalnym, czy zwykłemu zbiegowi okoliczności, nasuwa się pytanie, co to dokładnie było. Numer dwanaście.
Wielkim pytaniem bez odpowiedzi jest to, czy istnieje inteligentne życie poza Ziemią i czy te istoty kiedykolwiek odwiedziły naszą planetę. Niedawna obserwacja, która podobno miała miejsce w Ameryce Południowej, wywołała dalsze spekulacje. Materiał wideo został udostępniony na TikToku przez użytkownika mister Chief. Wirujące światła przypominające U F O tańczą na niebie, tworząc fascynującą formację półkola, ale gęste chmury częściowo przesłaniają widok, dodając tajemniczości temu wydarzeniu. W miarę jak widzowie angażowali się w wideo, pojawiały się różne interpretacje. Niektórzy sugerowali, że światła mogą być związane z projektem Starlink Elona Muska, inicjatywą SpaceX mającą na celu zapewnienie niedrogiego internetu na całym świecie za pośrednictwem sieci satelitów na niskiej orbicie okołoziemskiej. Nie wszystkich jednak przekonało to wyjaśnienie. Niektórzy twierdzili, że obserwacja ta stanowiła wyraźny dowód na obserwację Ziemi przez kosmitów. Według niektórych teorii te rzekome obce U F O są przyciągane na naszą planetę ze względu na naszą rzekomą prymitywną naturę. Ze swojego odległego punktu obserwacyjnego we wszechświecie obserwują nasz postęp ewolucyjny i technologiczny, czujnym okiem skierowanym na rozwój ludzkości. Numer jedenaście. Wraz z rosnącą częstotliwością obserwacji U F O, pytanie, czy istoty pozaziemskie odwiedzają naszą planetę, wzbudziło ogromną ciekawość. Niedawny film przesłany na TikToka dodatkowo intryguje. Sfilmowane na środku rozległego oceanu na promie, gdy zmierzch zapada na horyzoncie, na niebie unosi się skupisko małych, białych lub żółtych świateł. Brak jakiegokolwiek pobliskiego lądu lub innych łodzi dodaje tajemniczości. Po dokładnym obejrzeniu nagrania widzowie odrzucają konwencjonalne wyjaśnienia. Samoloty komercyjne zazwyczaj nie latają w tak ciasnej formacji, a duża grupa helikopterów zbiegających się na środku oceanu wydaje się wysoce nieprawdopodobna. Czym więc mogą być te tajemnicze światła? Spekulacje na ten temat są liczne, a niektórzy sugerują, że ich źródłem są balony meteorologiczne lub drony. Jednak ciasne zgrupowanie świateł obala pomysły balonów pogodowych, pozostawiając widzów zdziwionych. Co więcej, wideo zostało zarejestrowane daleko na morzu, co czyni obecność dronów mało prawdopodobną. Rodzi to pytanie, kto lub co kontroluje te niezidentyfikowane obiekty? Czy te światła mogą być obsługiwane przez istoty z innych światów, obserwujące naszą planetę z góry? Numer dziesięć. Pan Hanuman, znany również jako Hanumanji, zajmuje ważne miejsce w hinduskiej mitologii i pobożności. Jest czczony za niezachwiane oddanie Panu Ramie i jest uważany za symbol siły, wytrwałości i bezinteresownej służby. Hanuman jest uważany za wcielenie Pana Siwy i jest czczony za swoje wyjątkowe cechy i boskie atrybuty. Potrafi zmieniać rozmiar, latać i posiadać ogromną siłę, co często przypisuje się jego boskiemu rodowodowi i statusowi doskonałego jogina.
Pewnego dnia mężczyzna jechał ze swoim bratem, gdy nagle zobaczyli kolosalną, owłosioną postać unoszącą się nad nimi. Zaskoczony brat odwrócił się, by wyjrzeć przez okno i odkrył, że postać zniknęła. Coś takiego nie istnieje, odpowiedział jego brat, nie mogąc pojąć, co się właśnie stało. Nie wiedzieli, że postać, którą widzieli, była nikim innym jak nieśmiertelnym panem Hanumanem i od tego dnia wierzą, że zostali pobłogosławieni. Numer dziewięć. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku Los Angeles znalazło się w centrum uwagi z powodu doniesień o latającej postaci obserwowanej na niebie. Pilot zgłosił, że widział latający obiekt przypominający plecak odrzutowy lub plecak lotniczy. Nikt nie mógł tego potwierdzić, ale sześć tygodni wcześniej zgłoszono podobną obserwację postaci z plecakiem odrzutowym. Dodatkowo materiał wideo z Sling Pilot Academy podobno pokazał nieuchwytnego człowieka z plecakiem odrzutowym lecącego około dziewięćset czternastu metrów od wybrzeża Palos Verdes. Ta obserwacja była pierwszą od października, kiedy wielu pilotów lotniczych zgłosiło, że widzieli kogoś z plecakiem odrzutowym w pobliżu międzynarodowego lotniska L A X. F A A i F B I wszczęły dochodzenia w sprawie tych obserwacji, które trwają do dziś. Jeśli rzeczywiście są to plecaki odrzutowe stworzone przez człowieka, to pojawia się pytanie, czy rzeczywiście mogą latać tak wysoko jak samolot? Istnieje tylko kilka opracowanych plecaków odrzutowych, które mogą latać z dużą prędkością na takiej wysokości i są to prototypy. Postać na nagraniu wideo nie wygląda zbyt ludzko, ale czy mógł to być śmiałek, który postanowił uczynić niebo Los Angeles niebezpiecznym, czy też była to istota pozaziemska? Numer osiem. W tym zapierającym dech w piersiach filmie widzimy mężczyznę o imieniu Eduardo, używającego wskaźnika laserowego do skanowania nocnego nieba w poszukiwaniu obcych obiektów. Jaki byłby twój pierwszy odruch, gdybyś miał wskaźnik laserowy i zobaczył U F O? Kiedy patrzył na nocne niebo, jego kamera uchwyciła niezwykły widok. Niezidentyfikowany obiekt latający, lecący w górę z zadziwiającą prędkością. U F O szybko zmieniło kurs, skręcając w nowym kierunku, pozostawiając mężczyznę zdumionego. Początkowo był bardzo zaskoczony tym niezwykłym spotkaniem, ale nagle pojawiło się kolejne U F O, tym razem bezpośrednio nad nim. Pełen ciekawości i ekscytacji postanowił śledzić tajemniczy obiekt za pomocą swojego wskaźnika laserowego. Ze skupioną determinacją wiązka lasera podążała ścieżką U F O na tle nocnego nieba, aż w końcu ponownie zniknęła. Myślisz, że odstraszyła ich zielona wiązka lasera? Numer siedem. W malowniczym miasteczku Kandersteg w Szwajcarii niezwykły widok wprawił lokalnych mieszkańców w osłupienie i zaintrygowanie. Unoszący się lub wiszący obiekt został zauważony na niebie, przyciągając uwagę tych, którzy mieli szczęście go zobaczyć i uchwycić kamerą. Przecząc prawom grawitacji, obiekt wzbudził ciekawość ludzi. Relacje świadków opisują surrealistyczną scenę, w której tajemniczy obiekt wydawał się bez wysiłku unosić lub wisieć w powietrzu nad górami. Jego humanoidalny kształt dodał dodatkową warstwę intrygi, pozostawiając obserwatorów zastanawiających się nad jego pochodzeniem i celem.
Czy była to tylko iluzja, czy coś niezwykłego? Teorie wahają się od możliwości obecności pozaziemskiej po istnienie zaawansowanej technologii. Niektórzy nawet odważyli się rozważyć pomysł nadprzyrodzonego lub paranormalnego pochodzenia. Być może był to Superman latający w powietrzu. Nie, ale poważnie, co mogło pozostać tak nieruchomo i wysoko przez tak długi czas? Numer sześć. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie ma nic nienormalnego w tym filmie. To piękny dzień z czystym niebem i łagodną pogodą. Ale to, co nagle pojawia się na ekranie, jest dość dziwne. Znikąd materializuje się niezidentyfikowany obiekt, który wydaje się mieć długą linię, a następnie nagle zmienia kształt. Dzieje się to kilka razy, a potem robi się jeszcze dziwniej. Właśnie wtedy, gdy myślałeś, że to normalne U F O, w ciągu kilku sekund pojawia się promienne białe światło. Światło następnie otacza całość, a U F O nagle znika. Według wielu osób, które przeanalizowały wideo, nie może to być w żaden sposób ptak ani coś stworzonego przez ludzi. Czy kiedykolwiek słyszeliście o samolocie lub helikopterze, a nawet dronie, który może zmienić kształt, zamienić się w światło i zniknąć, nie mówiąc już o początkowym pojawieniu się znikąd? Czy może to być przebłysk tego, jak U F O podróżuje i manewruje w kosmosie? To definicja podróżowania z prędkością światła. Numer pięć. Pośród potężnej burzy mężczyzna odważnie filmuje burzliwą atmosferę wokół siebie, z wieloma uderzeniami piorunów i ciemnym, zachmurzonym niebem. Ale to, co udaje mu się uchwycić kamerą, przeraża go. Przez ulotną chwilę wydaje się, że wyłania się postać przypominająca starożytnych proroków, czekających na zbliżające się nadejście dnia zagłady. W jego głowie pojawiają się pytania. Czy to może być nadprzyrodzona manifestacja, znak z wyższej sfery, a może tylko sztuczka światła i cienia? Twarz postaci jest niepokojąca, a z laską w ręku nagle znika. W jednej sekundzie znów znika, pozostawiając mężczyznę zdumionego i tęskniącego za odpowiedziami. Niektórzy uważają, że w ten sposób starożytne cywilizacje spoglądały w niebo podczas burz i zaczęły wierzyć w bogów, takich jak Zeus i Thor. Numer cztery. To może być najdziwniejsza chmura, jaką kiedykolwiek widzieliście. W rzeczywistości niektórzy ludzie uważają, że to wcale nie jest chmura. Następnym razem, gdy wybierzesz się na wędrówkę po zalesionym obszarze, pamiętaj, aby od czasu do czasu spojrzeć w niebo i udokumentować swoje odkrycia. W skądinąd pogodny i przeciętny dzień ktoś zauważył, że jedna chmura nie wygląda jak inne. Fakt, że była kwadratowa, sprawił, że się wyróżniała, a nie była kwadratowa, jak wtedy, gdy patrzysz na chmury i rozpoznajesz kształty, tak jak gwiazdy i zwierzęta. Jest dosłownie oddzielono od innych chmur. Jedna z teorii mówi, że jest to U F O, ale zamaskowane. Krąży wiele teorii, że niektóre chmury mogą być U F O. Wierzysz w to?
Numer trzy. W dwa tysiące czternastym roku na Uniwersytecie Jilin w Chinach miał miejsce osobliwy incydent, w którym dwóch zdumionych studentów zauważyło coś przerażającego na niebie. Gdy wychodzili z biblioteki, ich wzrok przyciągnęło coś niezwykłego nad nimi. Co ciekawe, jednemu z nich udało się uchwycić na swoim telefonie postać, która pojawiła się na niebie. Studenci opisali obiekt jako kolosalne czerwone stworzenie. Miało zdumiewającą długość dziesięciu metrów z czterema nogami i ogonem, dzięki czemu przypominało realistycznego smoka. Unosząc się na dużej wysokości, stworzenie emitowało delikatny metaliczny blask, który powoli się nasilał i hipnotyzował obserwatorów. Gdy studenci patrzyli z podziwem, tajemnicza istota poruszała się powoli w powietrzu, ale nagle zniknęła w ten sam sposób, w jaki pojawiła się na południowo-wschodnim horyzoncie. Pozostawiło to uczniów z oszałamiającą myślą o tym, jakie zjawisko właśnie zauważyli na niebie. Incydent ten wywołał intensywne spekulacje i ciekawość wśród społeczności uniwersyteckiej, a brak wyraźnych dowodów tylko dodał tajemniczości. Niektórzy odważyli się zasugerować pozaziemskie pochodzenie, podczas gdy inni zastanawiali się, czy może to być rzadki, jeszcze nieodkryty gatunek smoka zamieszkujący niebo. Numer dwa. Wśród niezliczonych doniesień, które zastanawiały zarówno sceptyków, jak i wierzących, jeden szczególny incydent wyróżnia się jako najdłuższa zarejestrowana obserwacja U F O przez cywila. To imponujące spotkanie, trwające aż trzynaście minut, zostało zarejestrowane na filmie w Islamabadzie, stolicy Pakistanu. Gdy kamerzysta lądował swoim dronem, nagle zauważył na niebie coś dziwnego, przypominającego U F O, które niestrudzenie unosiło się w tym samym miejscu przez ponad dwie godziny. Skłoniło to wielu do zastanowienia się nad znaczeniem jego obecności i tajemnicami wykraczającymi poza nasze zrozumienie. Było spokojne popołudnie, kiedy kamerzysta przypadkowo uchwycił U F O na niebie, które według niego przeczyło prawom aerodynamiki. Minęły dwie godziny, a niezidentyfikowany obiekt wciąż nie chciał poddać się prawom grawitacji. Gdy zapadł zmierzch, niebo zmieniło się w płótno o głębokich odcieniach, przesłaniając kamerzyście widok U F O. Chociaż obserwacja trwała oficjalnie trzynaście minut, możliwość dłuższego pobytu U F O pozostaje w sferze rozważań. Przy zasłoniętej widoczności można jedynie spekulować na temat jego kontynuacji i tego, czy pozostało w cieniu, obserwując ludzi poniżej. Numer jeden. szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opublikowano wideo pokazujące dziwne światła poruszające się nad Florydą we wczesnych godzinach porannych o szóstej rano. Nie ma ziemskich teorii na temat tego, co mogło spowodować ten efekt, ale pod pewnymi kątami światło przypominające chmurę przypomina węża. Co to mogło być? Linia świateł poruszających się w harmonii może być konstelacją satelitów Starlink, obsługiwaną przez SpaceX. Satelity te są wystrzeliwane w grupach i podróżują w linii, aż osiągną wysokość operacyjną, po czym się rozdzielają. Innym rzadkim i niewyjaśnionym zjawiskiem jest piorun kulisty. Obiekt, który może różnić się wielkością od grochu do kilku metrów średnicy. Zjawisko to jest zwykle związane z burzami, ale może trwać dłużej niż błyskawica.
Bioluminescencja jest również widoczna na Florydzie latem i jesienią z powodu bruzdnic, a zimą z powodu galaretek grzebieniowych. Czy może to być nadal związane z działalnością pozaziemską? Czy kiedykolwiek widzieliście coś dziwnego na niebie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.